Tworząc system Visikid, wyobraziliśmy sobie ruchliwą ulicę w wielkim mieście. Jeżeli rodzic chce nauczyć dziecko bezpieczeństwa w ruchu drogowym, to przez taką ulicę przeprowadza je, najpierw trzymając za rękę, później samodzielnie, ale patrząc, jak ono się tam zachowuje. Natomiast większość programów do nadzoru rodzicielskiego działa w zupełnie inny sposób. One blokują dostęp do pewnych treści. To jest tak, jakbyśmy uczyli dziecko bezpiecznego zachowania na drodze, zamykając je w domu na klucz. No oczywiście dziecko nie wpadnie wtedy pod samochód, ale też nie nauczy się odpowiedzialnie korzystać z jezdni i zachowywać się na drodze. I Visikid nie jest programem, który cokolwiek blokuje. Visikid pozwala dziecku robić w internecie wszystko. Natomiast rodzic każdą taką informację otrzymuje, wszystko to może podejrzeć, może porozmawiać z dzieckiem, wytłumaczyć mu, na które strony można wchodzić, a na które absolutnie nie należy i dlaczego. To jest sposób na nauczenie dziecka odpowiedzialnego korzystania z internetu.
Po zalogowaniu na stronie visikid.pl klikamy na imię dziecka. Wyświetla się pulpit nawigacyjny z podstawowymi informacjami na temat sposobu korzystania przez dziecko z komputera. Rodzic od razu widzi, ile czasu dziecko spędziło przed monitorem, z jakich aplikacji i stron www korzystało i jakie kategorie programów uruchamiało. Po kliknięciu na wybrany dzień można dokładniej sprawdzić, co dziecko oglądało w danej godzinie czy nawet minucie. Visikid wyróżnia się rozbudowanymi raportami dotyczącymi wykorzystania komputera.